Jeśli jesteś tutaj nowy, zostaw subskrypcję tam na dole pod filmem, aby dołączyć po prostu do grona moich widzów. No i co, przechodzimy po prostu do mojej historii. Witam, z tej strony Beny Records i wreszcie dobiliście ogólnie dziesięć, ponad dziesięć łapek w górę pod poprzednim filmem, także jak już mówiłem, jeśli by było dziesięć łapek w górę, to robię odcinek z jak wyglądała moja przeszłość od dwa tysiące piątego roku do dwa tysiące szesnastego. No to także będę musiał to zrobić, nie? Moja przeszłość ogólnie nie była zbyt kolorowa. Już od małego dzieciaka. Dlatego, że po prostu no nie miałem za ciekawie w domu. Nie miałem za ciekawie w domu. Z tego powodu, że no miałem ojczyma po prostu tyrana. Miałem ojczyma tyrana, który ogólnie wyżywał się na mnie i na mojej mamie. Potrafił po prostu o byle co robić aferę, o zbity kubek, o... no po prostu o wszystko. Nie będę tego wymieniał, bo jest tego dość dużo. O wszystko się zaczął, po prostu czepiał. Oczywiście tam czasami bronił mnie przed mamą, ale no po prostu mój Boże, to nie jest tak, że chcę z mojej mamy zrobić jakąś najgorszą, bo tak nie jest. Oczywiście ojczym bronił mnie przed mamą, jak coś zwojowałem po prostu, ale w pewnym momencie sam miał już dość tego bronienia mnie i no, pamiętam, że gdy po prostu były kłótnie w domu, to potrafiłem po prostu zamknąć się w pokoju, trzasnąć drzwiami, e, sofę, którą miałem na drugim końcu pokoju, e, po prostu przesunąć to drzwi, żeby nikt nie mógł wejść. I ja po prostu siedziałem w pokoju wtedy i byłem po prostu wtedy bliski płaczu. Byłem wtedy bliski płaczu. <clears throat> No, ale cóż zrobić. Pamiętam, że Kiedyś w kłótni z ojczymem powiedziałem mu, że go nienawidzę. On już wtedy taki nabuzowany przyszedł, podszedł do mnie, myślałem, że mi walnie strzała, ale tego nie zrobił. Nie wiem, czy dlatego, że moja mama była wtedy w pobliżu, czy nie. Nie wiem, dlaczego tego nie zrobił. W sumie nawet dobrze. W sumie mój ojczym ogólnie był takim typem człowieka, że po prostu nie powinien mieć dzieci. Może to było spowodowane tym, co on wszedł w dzieciństwie. Nie wiem. Nie wiem, o co chodziło wtedy, nie wiem. Po prostu nie chciałem go o to pytać, bo się po prostu bałem. Bałem się wtedy. Dw- to ogólnie, nie wiem. Była historia na parę lat. W dwa tysiące ósmym... dwa tysiące ósmym? Nie, dwa tysiące dziesiątym roku. W sumie pamiętam, że... dwa tysiące... Czekajcie, muszę pomyśleć. dwa tysiące dziesiąty rok to nie wiem, jakieś dziewięć lat. dziewięć... dwa tysiące dziesiąty, dwa tysiące jedenasty rok był nawet taki znośny, bo jakąś tam konwersację z moim ojczymem przeprowadziłem. Jedną z dłuższych w sumie, bo <clears throat> tak to nasza konwersacja wyglądała coś typu: synek, jak tam w szkole? Ja odpowiadałem spoko i już w ogóle nie rozmawialiśmy. Jedyna rozmowa, która była, to tylko na temat szkoły, jak tam w szkole, synek? Ja odpowiadałem spoko, no i na tym się skończyła nasza rozmowa. Nie pogadał ze mną na żaden inny temat. Nie pytał się nawet, jak ja się czuję. No, przykro mi było po prostu z tego powodu. No ale cóż, życie toczyło się dalej. Musiałem jakoś to zdzierżyć, że mnie po prostu nie akceptował. No i trudno. Pamiętam, że po jakiejś tam kłótni z moją mamą, to było parę lat później, powiedział do niej, że to jest twoje dziecko, ja się nie będę nim zajmował.
Ja to wszystko słyszałem, udawałem po prostu, że tego nie słyszę. Udawałem, że po prostu nie jest mi przykro, ale w chuj było mi przykro, naprawdę. No, ale co powiedzieć. Trudno. Ostatnie, co pamiętam, to w dwa tysiące czternastym? dwa tysiące czternasty to była moja klasa pierwsza gimnazjum. No to w sumie przy-, tylko kłótnie. Praktycznie co, co dzień były kłótnie. Ojciec wracał oczywiście z niezadowoloną miną, e, ładnie to określając. I tak dziesiąty dzień z rzędu, jak tak wracał, no to po prostu podszedłem do mojej mamy i się spytałem, co pewnie tata dzisiaj znowu będzie ten zły. Mówię, tata znowu dzisiaj będzie zły. No i oczywiście, jak to ja nie pomyliłem się co do niego, bo ogólnie codziennie wracał zły do domu, bo mu coś nie wyszło oczywiście w pracy, jakby to była nasza wina. No bywa. Nie miałem tak zbytnio okazji, żeby z nim pogadać, żeby po prostu z nim, nie wiem, choćby po prostu coś porobić, jak ojciec z synem. Pamiętam, jak prosiłem go, żeby poszedł ze mną zagrać w kosza. On wtedy co na to powiedział? Nie, synek, jestem zmęczony. Nigdy nie mógł dla mnie znaleźć czasu, nawet w weekend, chociażby poświęcić tej godzinki, żeby pójść i coś ze mną porobić. Żeby chociaż ze mną w kosza pograć, ale nie! On wiecznie był zmęczony, potrafił tylko siedzieć na kanapie i oglądać telewizję. Masakra. To było jego jedyne zajęcie, no i oczywiście picie. Oczywiście jeszcze picie. To było też jego zajęcie, ulubione zajęcie.
Pamiętam, to był dwa tysiące siedemnasty, siedemnasty? Tak, siedemnasty rok, przepraszam. Czyli wtedy, kiedy miałem szesnaście lat, to po prostu z moim wujkiem się ochlał. Mojej mamie mm, powiedział, no nie będę tego mówił, bo to jest brzydkie w sumie. A też nie chcę zbytnio przeklinać tak na tych odcinkach. Wiem, że parę przekleństw już było, ale wiecie, też staram się ograniczać. Zbyt się upił. No i powiedział, żeby... No, sami wiecie. Posz... No to my poszliśmy do domu. Była jakaś dwudziesta czwarta wtedy. My szliśmy do domu z mamą. Doszliśmy do domu. Wtedy mieszkałem na innym osiedlu. No i co? Mama powiedziała po prostu, żebym poszedł spać. No to poszedłem spać. <coughs> Mama tam coś potem poszła robić w łazience. Nie wiem, coś układała czy coś, nie wiem już. No i tak przez trzy godziny był spokój. Nagle słyszę, że ktoś otwiera drzwi w zamku. Od drzwi i tak, no to pewnie ojciec. No to będzie kolejna jazda. No i nie myliłem się, po raz kolejny się nie myliłem. Wrócił tak napruty do domu, ale to tak napruty, że po prostu nie dość, że rozwalił całe mieszkanie, to jeszcze wziął siekierę i chciał po prostu zabić moją mamę. Chciał zabić moją mamę w szale i w upojeniu alkoholowym. Mama krzyczała, to pamiętam. Ja nie zastanawiając się, wziąłem nóż po prostu z, pod, z, który miałem pod swoją poduszką. Pobiegłem tam, zacząłem go szarpać. Zacząłem go szarpać, ja wtedy miałem siedemnaście lat, to nie byłem wtedy zbytnio silny. Więc zacząłem go szarpać po prostu za spodnie.
Ten mi wtedy po prostu on mnie odepchnął, ja poleciałem po prostu na ścianę. Ale pamiętam, że z nim, za nim stałem z nożem. W sumie ze scyzorykiem, który sam mi dał. W sumie nie wiem, żałuję wtedy, że po prostu go nie zabiłem, byłoby przynajmniej, byłbym miał przynajmniej spokój. Święty spokój. Chociaż gdy sobie tak pomyślę, to w sumie nawet dobrze, że tak się nie stało, bo wtedy moja mama poszłaby za mnie siedzieć. No i w sumie wtedy skończył się mój dwunastoletni terror, bo uciekliśmy z tego mieszkania o trzeciej w nocy tutaj na szkolne. No i był spokój. W końcu był spokój, mogłem wreszcie normalnie żyć. Mogłem przynajmniej normalnie żyć i było dobrze wtedy. Aż w sumie on zadzwonił do nas na następny dzień i pytał się, co się stało, gdzie my jesteśmy, gdzie są koty, bo mieliśmy dwa koty wtedy też. Oczywiście on nic nie pamiętał. No to przyszliśmy do tego mieszkania do niego, bo on coś tam nam nas chciał przepraszać, no to przyszliśmy. <clears throat> No i się nas za-, mm, zaczynał pytać, co się stało, bo on ogólnie nie wiedział, co się dzieje, nie wiedział, gdzie my jesteśmy, czy nikt nam nic nie zrobił. Taki kochający tatuś nagle się zrobił z niego. No to nam powiedzieliśmy całą prawdę. On normalnie wybałuszone oczy, normalnie nie wiedział, o czym my mówimy. Patrzymy do mnie. Daniel, to prawda była? No to ja? No tak. I on wtedy do mnie wypalił, to trzeba było mnie zabić. Już miałem na końcu języka powiedzieć, no żałuję, że tego nie zrobiłem, ale tego nie powiedziałem. Bo jakby to brzmiało? Sami rozumiecie. Bywa. Człowiek czasami sam nie jest w stanie sobie poradzić, a chce zakładać rodzinę. To dla mnie jest po prostu nie do pomyślenia, aż po prostu mi mózg to rozwala. Bez kitu to mi tak mózg rozwala, że masakra. Dlatego po prostu nie życzę nikomu takiej historii, jaka mi się przydarzyła.
Bo to nie jest fajne. To nie jest po prostu fajne. Nie życzę nikomu tej historii. Bo po prostu wiem, jak to jest. Wiem, jak to jest. I co mogę powiedzieć? No w sumie nic, nic nie mogę dodać. Oprócz tego, że jeszcze przez parę lat ojciec przyjeżdżał do mnie na Sylwestra, znaczy ojczym. I na Sylwestra po prostu kupował mi alkohol. Myślał, że wtedy po prostu jakoś załagodzi no, po prostu ten stracony czas, gdzie ze mną nie gadał alkoholem. No ale cóż, raczej mu się to nie udało. Oczywiście czasami byłem naiwny i brałem jego stronę i no, brałem jego stronę i wtedy po prostu mówiłem, że on jest najlepszy, bo mi kupuje różne rzeczy, no nie. A to nie było tak, bo mimo iż kupował mi te wszystkie rzeczy, to nie mogłem też po prostu poczuć ojcowskiego ciepła i tej miłości ojcowskiej, którą po prostu tak potrzebowałem wtedy. Jedyna osoba wtedy, która we mnie nie zwątpiła, to była mama. I po prostu wtedy w dwa tysiące szesnastym roku, dwa tysiące szesnastym? Tak, w dwa tysiące szesnastym e, ujrzała we mnie talent e, po prostu do pisania tekstów. I to był mój jedyny talent, który w sumie chyba mam. Tak naprawdę. I wtedy w sumie moją pasją zaczęło być nagrywanie różnych numerów. Potem znowu wróciłem po prostu tak jakby do robienia filmów na YouTube z moim kumplem. No i w sumie wtedy w sumie pomyślałem, żeby sobie stworzyć kolejny kanał, ogólnie taki typowy do jakichś filmów, żeby po prostu podzielić się z ludźmi moimi doświadczeniami z przeszłości. Żeby też po prostu oni nie popełniali tego błędu, co ja. I żeby im też po prostu powiedzieć, jakie ja miałem problemy w dzieciństwie.
Oczywiście jeszcze później, w sumie to było już parę miesięcy temu, zacząłem po prostu, no, jak to powiedzieć, zacząłem dużo jarać po prostu, sami wiecie czego, nie musicie, nie muszę wam tego mówić. I to w sumie było nawet spoko. E, miałem potem taką śmiechawę, tak po prostu potrafiłem wyluzować. Ale też pamiętajcie, że co za dużo to po prostu niezdrowo. Ja oczywiście lubię sobie przysmażyć coś raz na jakiś czas. Chociaż ten raz na jakiś czas to kiedyś wyglądało tak, że codziennie to po prostu robiłem, bo nie znałem umiaru w tym. Tak samo jak nie znałem umiaru w alkoholze. Jak to się mówiło? Umiaru... No... Wiecie, po prostu. Umiaru w procentach. O, tak to mogę po prostu powiedzieć. I de facto całe poprzednie wakacje spędziłem na piciu ogólnie wody, alkoholu, piw. Całe wakacje dzień w dzień piliśmy z kolegami. To aż tak to się rozwinęło, że w dwa tysiące, Boże, dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku wróciłem narąbany na chatę. Bez kitu, tak byłem narąbany. De facto miałem te osiemnaście lat. Wróciłem narąbany. Moja matka stanęła w poko-, w przedpokoju i tak: znowu się najebałeś. A takie, ja jestem trzeźwy. Tak już typowo po pijak, po, jak pijak. Ja jestem trzeźwy. I tak do spania. A takie, nie idę spać. No i nie poszedłem spać. Ogólnie mm, kolejna kłótnia z moją mamą. Masakra. Później dwa dni temu powiedziałem, dobra mama, ja już nie piję. Oczywiście Sylwester. No to co? Zaprosiłem tutaj kumpli do siebie. No i co? Woda się lała. Powiedziałem mojemu kumplowi, tylko nie wylej na dywan. No i co zrobił? Wylał na dywan. No to ja już nie wytrzymałem. Masz tu dezodorant, kurwa, psikaj dezodorantem, nie? Psikaj dezodorantem. Psikał, potem mój drugi kumpel go zgazował tym dezodorantem.
Masakra była. Ja, oni wychodzą, ja do nich dzwonię, ej, gdzie jest mój kot? Oczywiście okazało się, że kot jest gdzie? Pod łóżkiem. Ja oczywiście poszedłem spać, żeby nie było, że kot zginął, nie? Nie byłem wtedy nawalony, bo ile tam wypiłem z trzy kieliszki, może czystej i trochę szampana, więc w sumie nie byłem nawalony. Ja chyba byłem wtedy naj... Chyba ja tam byłem wtedy naj... najbardziej trzeźwą osobą, z tego co pamiętam, więc w sumie spoko. Także w sumie nawet dobrze. Dobrze było. I od tego momentu już w sumie trzymam się z dala od alkoholu. Jest kwiecień? Czy marzec? Kwiecień. Jest kwiecień, a ja jeszcze bez alkoholu. To jest po prostu do mnie niepodobne, że cztery miesiące nie piję. Cztery miesiące nie piję, to jest niewiarygodne. Nie no, fajnie, fajnie, nie? Także dziękuję wam za oglądanie. Do następnego odcinka, który w sumie nie wiem kiedy się pojawi, muszę po prostu jakiś pomysł po prostu mieć na kolejny odcinek. No i pewnie wtedy się pojawi. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.